Hej wszystkim! Na dzisiaj przygotowałam kolejny odcinek z serii rysowania znanych osób w serialach animowanych i ostatni film z tej serii był jakoś 3 miesiące temu, z tego co sprawdzałam ostatnio, więc dosyć dawno. Więc tak jak zawsze na moim Instagramie wrzuciłam Instastory, gdzie zamieściłam okienko i poprosiłam Was, abyście umieszczali swoje znane osoby i wtedy będę je losować i umieszczać w serialach animowanych również z losów właśnie z tej miseczki. Będzie to 5 losowych różnych osób właśnie od Was i zobaczymy, co tym razem się wylosuje. Jeżeli podobają Wam się tego typu filmy, to zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, aby nie ominąć żadnego z filmów, które dodaję 2 razy w tygodniu, w środę o 15 i soboty o 9. No dobra, trochę nam z tym zejdzie, więc zaczynamy. Ok, załadowałam już sobie wszystkie Wasze odpowiedzi odnośnie znanych osób. Tutaj mam wszystkie okienka z Waszymi <laughs> odpowiedziami, także będziemy z tego losować, a tutaj mamy bajki, w których będziemy umieszczać te znane osoby, które się wylosują, także zaczynamy od pierwszej i będzie to Jurek z Harmidomu i Holi. Jejku, totalnie nie wiem, kto to jest. Ok, wpisałam to w wyszukiwarkę i wyszło, że jest to jakaś bajka, także no, to nie chodzi o bajkę, tylko po prostu o znaną osobę w rzeczywistości, także losujemy dalej. I może teraz z lewej strony coś wylosujmy i będzie to Sanah, Leila Kwiat. Zaproponowała nam Sanah. Nie wiem, czy ją w sumie rysowałam właśnie w tej serii, ale zaraz zobaczymy, w którym serialu animowanym ją narysujemy. I będzie to Pora na przygodę. O, <laughs> o, już się właśnie wyostrzyło, więc zabieramy się za rysowanie. Okej, słuchajcie, przybywam z przyszłości, bo w tym filmie wszystko totalnie... Dobra, oprócz jednej rzeczy, ale wszystko pogmatwałam. Każdą z osób, oprócz jednej dopasowałam nie do tego serialu, który wylosowałam, czajcie. Ja skapnęłam się dopiero wtedy, kiedy to montowałam, bo kiedy losuję, to sobie robię screeny poszczególnych postaci, które wylosowałam właśnie z Instagrama, a te losy układałam sobie po kolei na biurku, tak wiecie, po kolei do każdej <laughs> tej znanej osoby, ale musiałam jakoś to poprzemieniać, no i niestety nie będę rysować Sanah w Porze na przygodę, a będzie Sanah w Scooby-Doo. No powiem Wam, że myślałam, żeby może od nowa to narysować, ale stwierdziłam, że takie fajne rzeczy mi tutaj wyszły, że nie ma co, po prostu dodam to tak, jak to zrobiłam, no i w sumie jest to nadal losowy dobór. Także musicie mi wybaczyć, ale no pierwszy raz tak się pogmatwałam. Także zobaczcie teraz, <laughs> jak rysuję Sanah w Scooby-Doo.
Tak się zastanawiałam, zaczynając ten rysunek, czy już w tej serii nie robiłam wcześniej Sanah. I coś mi się wydaje, że ona tam wcześniej była, jednak ja mam sklerozę i dosyć dużo tych odcinków już <laughs> nagrałam, więc to, że się powtarzają jakieś osoby czy też seriale animowane, to wydaje mi się, że nic nie szkodzi, bo jednak takich połączeń, jakie teraz robię, na pewno nie było, robiłam je pewnie w innych bajkach. No i właśnie, rysowanie Sanah w Scooby-Doo było naprawdę fajne. Wzorowałam się na jej zdjęciu, które wyszło do piosenki Marcepan, z którego zresztą już rysowałam i nawet wrzucałam to na shortsa, na Instagrama i na TikToka, więc możecie tam zobaczyć ten rysunek. Jeżeli chodzi o styl Scooby-Doo, to już go na pewno rysowałam i tutaj przeważają w sumie tak, zwracają swoją uwagę te oczy, które nie mają białek, są po prostu narysowane na czarno, takie dosyć proste. Ja w ogóle tutaj chciałam jeszcze dorysować jej rzęsy, ale tak popatrzyłam, jak wyglądają dziewczyny właśnie w tym serialu animowanym, no i ani jedna nie ma takich rzęs stricte pojedynczych tutaj wokół, tylko na przykład Daphne, tak, mam nadzieję, że dobrze zapamiętałam, ta taka ruda dziewczyna ma delikatnie w kąciku zawinięte, więc to wygląda trochę jak liner. No i właśnie tak w ten sposób zrobiłam to u Sanah. Tyle, że ten liner no, bardziej pogrubiłam niż jest to u Daphne, bo na zdjęciu referencyjnym miała ona dosyć mocny makijaż. No i tak prezentuje się Sanah w Scooby-Doo. Powiem Wam, że sąsiad z drugiego bloku trochę robi remonty, więc przepraszam, jeżeli będzie Wam to przeszkadzało, ale totalnie przez cały dzień non-stop wiruje, <laughs> wierci w sumie. I teraz bierzemy kolejną osobę, będzie to Agnieszka Grzelak. O kurczę, dawno nie rysowałam, chyba coś się nie wyostrza w ogóle. Dawno nie rysowałam Agnieszki Grzelak i Mary Draw 123. Skądś kojarzę Twój nick? Czy już nie wylosowałam jakiejś Twojej osoby? Daj mi koniecznie znać, bo właśnie coś mi się kojarzy. I Agnieszka Grzelak będziemy rysować w serialu animowanym pod tytułem Pokémon. <laughs> Dobra, fajnie. Ostatnio robiłam serię z Pokémonami, zrobiłam 2 odcinki. Dawajcie znać, czy chcecie widzieć jeszcze więcej. No to zabieramy się za rysowanie. I tutaj to samo. Wylosowałam Pokémony, a dopasowałam do tego muminki.
Nie wiem, co jest ze mną nie tak. Tak jak przy poprzednim rysunku, tworzyłam już na podstawie tego serialu animowanego, czyli Muminków. Tyle, że pamiętam, że tamtą osobę robiłam po prostu jako Muminka, czyli tę taką postać bardzo łatwą do narysowania. Kurczę, co one są hipopotamami? Nie pamiętam dokładnie, ale jeżeli pamiętacie, to <laughs> dajcie mi znać. No, a tym razem Agnieszkę Grzelak robię jako postać tą taką ludzką w Muminkach, wzorując się na Włóczykiju i innych, którzy tam byli. I w ten sposób wyszła mi dosyć śmieszna ta Aga. <laughs> Wydaje mi się, że gdybym zrobiła ją jako takiego naprawdę muminka, to no mogłaby być taka słodsza. Natomiast jeżeli już tutaj się wzorowałam na ludziach, no to ta twarz jest taka dosyć dziwna. No ale musicie mi przyznać, że patrząc na tych ludzi, no <laughs> można się troszkę zaśmiać. One mają w ogóle takie charakterystyczne, duże nosy. Nie wiem, mała mi ma nos na prawie że pół twarzy. Tam widziałam jedna dziewczyna ma taki mniejszy, więc z niej sobie tam przeniosłam na Agę. Zastanawiałam się też, czy zrobić jej takie oczy, jak mają muminki, bo ta jedna dziewczyna miała dosyć podobne, tylko mniejsze źrenice. Włóczykij też miał bardzo podobne, czyli takie po prostu okrągłe i w środku kółeczko, ale stwierdziłam, że zrobimy jej trochę przymknięte, żeby pokazać makijaż. No i też dorysowałam jej dosyć dużo rzęs, no bo Aga jednak jakoś tak kojarzy mi się z tymi różnymi make-upami, więc no chciałam to po prostu uwzględnić, żeby było jak najbardziej charakterystyczne. No i też pokolorowałam jej włosy na takie dwa kolorki, blond i różowy, bo z tym też jakoś mi się kojarzy. Dodałam jej kolczyk w nosie, jakiś naszyjnik, no i w ten sposób narysowałam Agę w Muminkach. To trzecia osoba, tym razem wylosujemy ją po prawej stronie. Będzie to Olsikowa. O kurczę, Oli chyba dawno nie rysowałam. Zuzanna Urszulak nam ją zaproponowała. Także zobaczymy, jaka to będzie bajka. Będzie to, uwaga, uwaga, Simpsonowie. Totalnie nie wyobrażam sobie Oli w Simpsonach. <laughs> Ale damy radę. Uwaga, uwaga, jedyna osoba, która jest dobrze, Olsikowa, będzie w Simpsonach, więc to mi wyszło. No ale musiała jedna być chyba, chociaż nie musiała być dobrze, mogłam wszystkie poprzemieniać, ale tutaj jest tak, jak wylosowałam. Dajcie mi znać, jeżeli ktoś pamięta, czy właśnie rysowałam Olsikową już w którymś z tych odcinków, bo coś mi świta, że mogło tak być, ale jeżeli nie, no to tutaj mamy ją w wersji Simpsonów.
I tak się zastanawiałam, jak ja to mam przenieść w ogóle tutaj i czy to będzie dosyć podobne do Oli, ale no weszłam na jej Instagram i wzięłam jedno ze zdjęć takich dosyć portretowych. No i na nim się po prostu wzorowałam. Zresztą widzieliście je już na początku. Zrobię Wam też porównanie na sam koniec, tak jak <laughs> zawsze. Oczywiście wzorowałam się na dziewczęcych buziach i dorobiłam takie usta, żeby wyglądała troszkę starzej niż właśnie te mniejsze dzieci. No bo te mniejsze tam nie miały, miały tylko takie usta bez pomalowanej szminki czy czegoś. Zresztą Homer też miał zrobioną taką jakby brodę, taki zarost. Ale rysowanie Olsikowej w Simpsonach jakoś tak fajnie i sprawnie mi poszło, bo no, te linie są bardzo proste, kolorowanie również, no i w sumie to, co pokolorowałam, tak patrzę już na to finalnie, to jest takie słoneczne, takie wesołe, te kolory są jaśniutkie, więc no naprawdę podoba mi się ta wersja. Chociaż wydaje mi się, że może przegięłam trochę z jasnością jej włosów, bo ma delikatnie bardziej jednak ciemne, takie bardziej żółte, a ja tu zrobiłam taki totalny beżowy blond. Dorysowałam jej oczywiście kolczyki w takiej bardziej uproszczonej wersji, te, które miała na zdjęciu. No i tak się prezentuje według mnie w Simpsonach. Okej, czwarta osoba, którą dzisiaj narysujemy, będzie nią Kanye West. Jezu, czy ja to źle powiedziałam? Kanye West, tak, <laughs> dobrze teraz powiedziałam. Marta Podolak nam jego zaproponowała. Mamy tutaj w sumie pierwszego faceta. <laughs> I Kanye West nigdy nie rysowałam. Nigdy, naprawdę. Tyle czasu rysuję, a nigdy go nie narysowałam. To jest szok. Będzie on w muminkach. Kanye West w muminkach. Wyobrażacie to sobie? Ja nie, także próbujemy go narysować. Kanye West w muminkach? Nie. Ja dopasowałam go do Pokemonów. Ale w sumie zobaczcie, jak mi poszło, bo wydaje mi się, że jest naprawdę spoko. Byłam mega podekscytowana tym połączeniem. Mamy tutaj pierwszego mężczyznę i no właśnie, ten styl Pokemonów bardzo mi się podoba, bo jest on delikatnie rozbudowany, jest to takie właśnie anime, ale ma tym razem cienie. Tak, bo każda z poprzednich bajek nie miała żadnego cieniowania, a tutaj przynajmniej będę mogła <laughs> sobie coś tam porobić, żeby nie było aż takie mega płaskie. No i tak, patrząc na osoby z Pokemonów, Asha, Misty, Brooka i tak dalej, próbowałam z nich wykrzesać takie wspólne cechy, aby przemycić do Kanye. <laughs> W ogóle, czy Brook kiedykolwiek otworzył oczy? Chyba był jakiś screen, co? Pamiętacie?
Oczywiście to dla tych, którzy oglądali Pokemony, bo było on dosyć dawno, nie wiem, czy nadal jeszcze są. Zrobiłam mu dosyć duże oczy, przez co Kanye nie wygląda totalnie jak Kanye, bo no nie wiem, jakoś dziwnie. Jedynie ten zarost wydaje mi się, że dodaje mu właśnie tego podobieństwa, no i też fryzura, która jest dosyć charakterystyczna. Zrobiłam mu również ubiór, wzorując się na jednym ze zdjęć i dorobiłam okulary na koszulce. No i tak patrząc już finalnie, wydaje mi się, że nawet jest podobny, chociaż nie wiem, czy bym zgadła, kto to jest, nie mając wcześniej, wiecie, takiego poglądu, kogo mogłam wylosować. Ale bawiłam się naprawdę świetnie, rysując go w Pokemonach i no szczerze to więcej osób porysowałabym właśnie w tym serialu animowanym. Zobaczcie, jak on by wyglądał według mnie. No i już ostatnia osoba na dzisiaj i będzie nią... O kurczę, ale tutaj fajne rzeczy są. Można dodać <gasps> zdjęcie, ale kliknęłam na Rezi. Mrs. Akari, więc kurczę, jak ty to zrobiłaś? Powiedz mi, Lena. <laughs> Zobaczcie, tutaj można wstawić zdjęcie. <laughs> Ja się takich rzeczy dowiaduję. Okej, także Reziego będziemy rysować w serialu animowanym pod tytułem Scooby-Doo. No to zabieramy się do roboty. Chyba już wiecie, z czym przyszłam do Was. Właśnie, nie będzie Scooby-Doo, bo Scooby-Doo był już na samym początku. <laughs> Także Rezi będzie w porze na przygodę. Zachęcam Was do obejrzenia. Już w innych losach się nie pomyliłam, bo ich po prostu tutaj nie ma. Okej, kolejna osoba, którą myślę, że chyba już też rysowałam, tylko na pewno nie w Adventure Time, znaczy w porze na przygodę. Dawajcie mi koniecznie znać, czy rysowałam wcześniej Reziego w tej serii i właśnie w jakim serialu animowanym on nam się wylosował. Tutaj miałam dosyć prostą robotę, bo patrzyłam na tych ludzi, którzy mają bardzo obłe wszystkie te głowy, w ogóle są takie, jakby nie miały mięśni. No i przeniosłam tę okrągłą głowę na portret Reziego. Dorobiłam mu oczywiście charakterystyczną grzywkę, która stoi, no i też taką brew, bo on ma chyba bliznę właśnie na brwi, więc to jest również jego jedna z charakterystycznych cech, które wydaje mi się, że kiedy się na niego popatrzy, no to widać, że jest to Rezi, w sumie na ten rysunek, który ja rysuję. A jeżeli chodzi o samą porę na przygodę, to znowu mamy dosyć prosty styl, jedna taka zwykła kreska, nie powiększana, nie pogrubiana, nie pomniejszana, no i jedno kolorowe wypełnienie bez żadnego cieniowania, także w tym zestawieniu wylosowały nam się tylko Pokemony z tym takim cieniowaniem.
A inne seriale animowane mają dosyć proste kolorowanie, więc nie było zbyt dużo do kolorowania, ale też podobają mi się takie dosyć proste rysunki. No i możecie zobaczyć, jak prezentuje się Rezi według mnie w serialu animowanym pod tytułem Pora na przygodę. Ok, na dzisiaj to już wszystko. Dajcie mi znać, czy była jakaś Wasza ulubiona osoba i czy bierzecie udział razem z innymi osobami, zamieszczacie swoje odpowiedzi na moim Instagramie. Jeżeli nie, no to polecam Wam nadrobić i zaobserwować mnie tam, bo co jakiś czas pytam się Was o cokolwiek. Także tutaj macie nazwę, jest taka sama na Instagrama i TikToka. My widzimy się już w kolejnych filmach w środę o 15 i soboty o 9, także do zobaczenia i pa!